Dobrze, ręce układamy na stole. Odwracamy, nawracamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ręce w nawróceniu zostają. Odwodzimy palce, przywodzimy. Odwodzimy, przywodzimy. Odwodzimy, przywodzimy. Odwodzimy, przywodzimy. Palce zostają w lekkim odwiedzeniu. Unosimy wszystkie palce do góry. Opuszczamy. Do góry unosimy palce, opuszczamy. W górę, opuścić. W górę, opuścić. W górę, opuścić. W górę i dość. Prawą rękę układamy brzegiem łokciowym na stole, druga ręka stabilizuje przedramię. I unosimy rękę w stronę promieniową, opuszczamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. I dość. Zamykamy rękę w pięść. Otwieramy szeroko, odwodzimy palce. I jeszcze raz zamykamy rękę w pięść. Otwieramy, odwodzimy palce, prostujemy. Jeszcze raz zamykamy rękę w pięść. Otwieramy, odwodzimy palce i dość. Krążenia kciuka w drugą stronę i dość. Opuszką kciuka dotykamy podstawy piątego palca i odprowadzamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Zamieniamy rękę. Lewą rękę układamy brzegiem łokciowym na stole, druga ręka stabilizuje przedramię i zginamy nadgarstek w stronę promieniową, opuszczamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Zamykamy rękę, otwieramy, odwodzimy palce, prostujemy i jeszcze raz zamykamy rękę, otwieramy, odwodzimy palce, chwilę wytrzymujemy i jeszcze raz zacisnąć i rozluźnić. Dość. Krążenia kciuka W drugą stronę. I dość. Opuszką kciuka dotykamy podstawy piątego palca i odprowadzamy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. I dość. Dobrze, zamieniamy ręce. Teraz prawa ręka w odwróceniu, druga ręka stabilizuje przedramię tuż pod nadgarstkiem i zgięcie nadgarstka, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie i dość. Stabilizujemy rękę. Zgięcie w stawach śródręczno-palcowych i wyprost. Zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie i dość. Stabilizacja paliczków bliższych, zgięcie palców i wyprost. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Stabilizacja paliczków środkowych, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie i dość. Zamieniamy ręce. Lewa ręka teraz w odwróceniu, druga ręka stabilizuje przedramię poniżej nadgarstka, zgięcie nadgarstka, wyprost. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Stabilizacja ręki. Zgięcie w stawach śródręczno-palcowych, wyprost. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Stabilizacja paliczków bliższych, zgięcie, wyprost. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Stabilizacja paliczków środkowych, zgięcie, wyprost, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dość. Dobrze, teraz ręce złączone, łokcie na wysokości klatki piersiowej.
Dociskamy ręce do siebie, łokcie unosimy wyżej i opuszczamy. Łączymy to z wdechem, wdech nosem, dociskamy ręce, długi wydech ustami, rozluźniamy. Jeszcze raz wdech, długi wydech ustami, rozluźnić, wdech nosem i długi wydech.